Z kim się witamy? Raki. <clears throat> Raki i maj. Majowe drogowskazy. Zapraszam oczywiście do czytań innych w kwietniu, które już są, a także te, które jeszcze będą. Zapraszam też, ale to będzie pewnie czerwiec. No nic. Planuję jeszcze czytanie ważne, ale no dobrze. Dokąd podążacie, raki? Moje czytanie jest takie flegmatyczne. Tak jak i ten miesiąc, który powinien być właśnie taki cichy, jak to slow, tak? <laughs> Dlaczego będziecie doświadczać tego, co jest, tego, co będzie się działo w maju? Muszę zobaczyć, czy się mieścimy w kadrze, wybaczcie. To, co kierunek, w którym będzie trzeba podążać. Dziewiąteczka monet. Energia, którą warto poprawić, przytrzymać, żeby się przyjrzeć, pozaglądać dobrze. Czwóreczka monet. Bardzo monetowy miesiąc, tak? Zobaczmy, co warto zatrzymać. 5 razy pomyśleć, zanim się w to po prostu tak zwanie wejdzie, czy uaktywni. I tutaj wchodzi też w grę energia, która mówi: Aslanku, psik, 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 psik. No. Energię, którą być może warto nawet wyeliminować, ugasić całkowicie. Aslanku, Aslanku, proszę się położyć. I energia, za którą warto podążać, iść odważnie, czerpać całymi garściami. Kapłan. Ewidentnie, tak jakby tutaj dla Was, kochane moje raki, jest opcja tak zwanej pracy. Jest opcja, która zaleca współpracę, zaleca poznanie, inny sposób też, tak? Wypuszczenia, zrezygnowania też tak jakby z czegoś, zrezygnowania też z własnej opcji, własnej takiej jakby mądrości też, tak? To też jest taka opcja, ja wiem z innych czytań, tak, kwiecień, maj i to, co już zrobiłam, że to jest czas takiego bardzo dużego uhonorowania raków wszystkich, którym generalnie bardzo często w ich życiu w różnych opcjach i możliwościach się jakby umniejsza.
Jednocześnie też tak, pamiętajcie o tym, tak jak tutaj cały rozkład od razu on o tym krzyczy, że to, że was ktoś po prostu tak zwanie docenia i ceni się was za pewien profesjonalizm, za pewne umiejętności, którym się wydawało wszystkim należne i nieważne jak to robicie, jak to się dzieje, ale dla nich po prostu teraz dopiero ktoś zauważył, nie dajcie się złapać też tak jakby w pułapkę tych wszystko wiedzących też, tak? Tych, którzy już, bo jesteście w takim etapie, że warto się przyjrzeć i można czegoś się tutaj nauczyć, tak? Siódemka monet mówi też o tym momencie, kiedy odpoczywamy w czasie pracy. Możemy się przejrzeć, co jest na jakim etapie, zauważyć pogodę, zauważyć wpływy inne, naturalne wpływy, których nie jesteście w stanie zauważyć, ale jednocześnie warto też, tak, tutaj polegać jeszcze na czyjejś innej po prostu podpowiedzi, poradzić się kogoś, czyli wy to zauważacie, macie dane, tak? To się wiąże z ryzykiem, że okaże się, że może ten ktoś jest w takim razie lepszy od was, tak? I znowu może wejść w starą po prostu, to sobie przypisze być może wasz tak jakby sukces, czy to, że oni by w ogóle tego nie zrobili, gdyby nie mieli tego, tych danych w cudzysłowie, tego punktu odniesienia, który jest po prostu ewidentnie wasz. Niemniej jednak tutaj pokazuje, że wasza wartość, to co wy po prostu tak zwanie robicie, wyjdzie dla was po prostu na korzyść. Zobaczmy podpowiedź od duszy. Szósteczka buław odwrócona. Wy już swój sukces odnieśliście i te zmiany, które teraz weszły, kolektywne i to, co się teraz dzieje, powoduje, że wam już nic nie będzie można po prostu tak zwanie zabrać, że już macie po prostu tak zwanie to swoje. Jesteście też tak jakby w stanie być z kimś tak jakby na równi. I jest takie powiedzenie, że mistrza nikt nie przegoni, bo to znaczy, że on stoi i się nie rozwija, a mistrz zawsze się rozwija, bo jeżeli doszedł do pewnego momentu, to on zawsze przechodzi i jest oczko co najmniej albo dwa dalej, tak? Są pewne takie sytuacje. Wy już wchodzicie w taką opcję, że nie musicie się obawiać, że inni tak jakby wyjdą ponad po prostu tak zwanie was, że skorzystają tak jakby z tego, co wy macie. Bo prawdziwy mistrz, też ten prawdziwy, kto umie, on się tego tak zwanie nie obawia. A jednocześnie u was może tak jakby to pozostać, dlatego że myślę, że każdy rak pewnie nosi w swojej pamięci to, że za coś nie został doceniony, że poprzez coś został umniejszony, tak? O. Zobaczmy, w jakich dziedzinach życia. Trójeczka kielichów. W tych dziedzinach życia, które są specjalistą. Tutaj macie dziesiątkę monet tak jakby odwróconą, tak? Czyli generalnie w tej podpowiedzi od duszy, że wasze, to co wy już zdobyliście, to co przyszliście, tak? Że czasami trzeba popracować też tak jakby w kolektywie większym, tak?
To jest tak jakby coś, nie wiem jak to wytłumaczyć, tak? Że czasami w jakieś miejsce nabiera wartości, bo wy jesteście tak jakby przypisani tak jakby do tego miejsca. Tutaj generalnie jest bardzo dużo osób też, tak, być może być takich, które zechcą was jakby poprosić do życiowego tańca, poprosić was o radę, o współpracę, w której jasno, bo to jest plus, tak, tej dziewiątki, jasno będzie określony wkład i współpraca. Natomiast to, co jest ważne, tak jakby tutaj u was z innej strony, nie możecie pozwolić, to jest taka nić przewodnia tutaj, żeby to, co wy wiecie, to, co wy umiecie, ma być tak zwanie przekazane, tylko żeby nie działało opcji przeciwko innym. Muszą być zachowane wyższe wartości. Macie prawo nie pomóc, wycofać się, powiedzieć nie w pewien sposób, tylko to jest nie wprost powiedzenie nie, bo wy jednak <laughs> nie to po 60 dopiero raki, około 60, tak, umieją mówić tak zwanie nie i stawiać po prostu jasno granice. Natomiast generalnie wy znacie to, jak jest pobudzić czyjeś emocje, uczucia też, tak? Jak właśnie to wszystko, co pobudza emocje, uczucia, jak może dodać skrzydeł, a jak można że zniszczyć, tak? O, bym powiedziała. I tutaj wasze, to jest coś takiego, wtedy, kiedy wiecie, że to nie będzie wykorzystane w imię wyższych wartości. I tutaj generalnie wy musicie tak jakby tak podejść do stanu, musicie, no w pewien sposób <laughs> to chciałoby się powiedzieć musicie, tak? Jak taka stara wyga, nowa droga, możliwość, ale musicie wiedzieć, co dalej z tego będzie. Podkreślenie, uczestniczenie tylko w tych sytuacjach, które rzeczywiście będą was po prostu jakby wzbogacały. Będziecie cieszyć się też tak jakby uznaniem, jesteście znaczącym wpływem, bo to jesteście tak jakby ten, możecie zostać poproszeni tak jakby do tańca, a możecie być tym, kto poprosi, uaktywni pewne po prostu tak zwane energie. Nie wiem, jak to <laughs> nazwać nawet naprawdę. I tutaj jest kwestia odpuścić coś, albo wyrzucić, albo dać na zmarnowanie, tak? Myślę, że większość raków jednocześnie będzie miała taką okazję, żeby coś nie do końca fajnego, mimo tego, że możecie być źle odebrane, jednocześnie nie pozwolić czemuś zaistnieć. Jeśli nie, ja się temu sprzeciwiam, tak? Albo wewnętrznie, nie będę brać w tym udziału, niezależnie od tego, czy powiecie to głośno, czy w jakiś tam sposób będziecie musieli działać trochę sabotująco. Myślę, że to będzie ciężka sytuacja, bo to jest opcja docenienia, tak? Ważności pewnej, tak?
Nie bać się być samym, popytać innych. Są dwie energie ukryte. I znowu, raki coś przepracowały, mam wrażenie, w tej pełni, tak, w tym skorpionie. I to wszystko to, co było wcześniej, dlatego, że tutaj tak jakby znowu, tak jakby są dwie odpowiedzi, bo są fajne karty, fajny układ, która mówi o pewnej namacalności, o efektach pewnej pracy i takim punkcie, gdzie już wiadomo, co będzie. I jest taka gotowość, obserwacja świata, która pogłębia jeszcze bardziej w środku pewne symptomy, daje taką głębszą wiedzę jeszcze, tak, o pewnych, wchodzi tak jakby w krew wyczucie pewnych sytuacji i ten impuls do zadziałania, który jest naturalny, że wiecie, co zrobić, a tutaj jednocześnie tak jakby jest ta opcja mogę zadziałać po cichu, nie muszę jawnie wychodzić też, tak? Się sprzeciwić, że mogę też tak, bo na to jestem tylko gotowy, gotowa. Umiejętność przyznania się też do pewnych spraw, poprzez pewną dojrzałość, przez to, że doświadczyliście już czegoś na jakimś etapie swojego życia, być może kiedyś, być może dłużej, krócej to doświadczyliście, gdzie byliście tym głupszym też, tak? Tym nie do końca kimś, kogo można brać pod poważnie, albo tylko dlatego, że zajmowaliście jakąś funkcję, tak? Czyli że nie szanowano was w odpowiedni sposób, tak? A jednocześnie możecie jawnie powiedzieć: nie, dla mnie to nie odpowiada, bo nie widzę, żeby to służyło tej idei, którą ja, że moje umiejętności czy moje postawy temu w jakiś tam sposób służyły. To są energie, które bardzo często były aktywne za czasów tej starej komuny. To było wtedy, kiedy generalnie jak przychodziła tak zwanie tajne służby, to trzeba było się zachować tak, jak one po prostu tak zwanie chcą, bo to czymś groziło konsekwencje za czasów PRL-u, tak? O. To jest coś do przepracowania, umiejętność tak zwanie odpuszczenia też, tak? Albo też umiejętność utrzymania, umiejętność też chowania czegoś, tak? Bo o tym jest. Natomiast z kim, jak mogę, tak? I na jakich zasadach. I tak może się niektórym wydawać, że to, co ja na początku powiedziałam, jest tak jakby sprzeczne do tego, co później, tak? Ale tu nie ma sprzeczności. To jest pewna umiejętność zachowania się, wyczucia sytuacji właśnie jak w tańcu, w zależności od tego, jak ona się rozwija, tak? Kto jeszcze za czym innym, za jakimś swoim wewnętrznym instynktem podąża też, tak? Czy układa się w kierunku was, czy was na jakim etapie, w jakiś tam sposób możecie poczuć tą drugą po prostu tak zwaną osobę, tak? Wyczytać coś, czego inni nie mogą wyczytać, a to wynika z waszej dojrzałości, z waszego kręgosłupa, z waszej prawdy życiowej, tak? I macie prawo do tego. Bo jesteście spójni, to jest wasza po prostu krew, powrót do pierwotnych takiej wartości duszy. I ta wartość, poczucie swojej wartości, że wiem, co z tego będzie, co z tego, chociaż nie wiem, jak temu zaprzeczali, ja nie muszę tego mówić, tak zrobię swoje, <laughs> tak? O.
To tu jest tak, jakby będziecie czuli, że będziecie mieli wątpliwości, to tutaj Wszechświat, Najświętsze Istnienie gdzieś tak poprzez moje zajrzenie podpowiada wam, że możecie tak zrobić. Tak? Czasami są takie po prostu jakby sytuacje, tak, w życiu, tak, kiedy można tylko w taki sposób zadziałać, żeby ujść z tego jakoś, odwrócić się, plunąć i powiedzieć nigdy więcej, tak? Albo też wyjść, poczuć, wskazać inną opcję. To jest świadczy o waszej dojrzałości, o waszym jakby mistrzostwie. No i tyle. Mam nadzieję, że okaże się to dla was pożyteczne.